Czy mógłby pan brać pigułki antykoncepcyjne dla mężczyzn?
A są takie?
No, w fazie testów.
Serio?
Serio.
Nie, nie brałbym, pewnie, że nie.
A dlaczego?
Nic bym nie brał, bo nie szkodzi zdrowiu na pewno, tak?
Dlaczego nie?
No jeśli by to nie było jakieś miało przeciwwskazań dla mojego zdrowia na przyszłość, to nie miałbym z tym problemu.
Jeśli byłyby sprawdzone.
Gdyby były jakieś badania, które potwierdzają skuteczność w jakiś sposób.
Zawsze w medycynie masz y, za i przeciw, tak?
Mhm.
I są skutki uboczne, ale wiesz, musisz porównać, tak?
A kalendarzyk czemu nie?
Kalendarzyk nie działa.
A ufałaby pani?
To jest bardzo ciekawe pytanie. <laughs> Bardzo ciekawe. No właśnie. No.
Czy by brał?
No właśnie. Czy byłby sumienny w tym, co robi? No to jest bardzo ciekawe.
Ja jestem młodą osobą, nie chcę mieć w tym momencie dzieci i uważam, że skoro mój partner też nie chce mieć dzieci, to zabezpieczenie się z obu stron e, daje no, wyższą gwarancję tego, że jednak tego, że tak powiem brzydko, niechcianego dziecka nie będzie.
A jacy to faceci z tych czasów?
No tacy niemądrzy.
Nie mądrzy?
Lekka.
Ale to co, że takie lekkoduchy, czy...
Być może troszkę. I tacy nieodpowiedzialni. Tacy niezadaniowi.
Kalendarzyk to kalendarzyk, a tabletki to tabletki. I tak naprawdę antykoncepcja jest bardzo ważna dla ludzi w młodym wieku, którzy właśnie nie chcą mieć dzieci.